Cześć! Tym razem zrobię dla Was pyszny domowy likier kawowy. Można go zrobić na bazie całych ziaren albo z użyciem kawy rozpuszczalnej. I właśnie ten drugi sposób pokażę w tym filmie. No to zabieramy się do pracy. Do przygotowania likieru będzie potrzebny biały rum, wspomniana wcześniej kawa rozpuszczalna, ekstrakt waniliowy, a w drugim etapie cukier brązowy i woda. Najpierw kawę rozpuszczalną wsypuję do słoja. Potem zalewam ją białym rumem. Teraz dodaję jeszcze ekstrakt waniliowy. Słój zamykam i mocno mieszam. Teraz słój odstawiam w ciemne miejsce na miesiąc. Trzeba jednak pamiętać, aby najlepiej każdego dnia trochę nim wstrząsnąć, żeby składniki lepiej się połączyły. I to na razie tyle. Teraz kilka sekund dla partnera kanału. Firma Chomik jest właścicielem marki Garden Line, wysokiej jakości artykułów i mebli do ogrodu. Poleca także produkty dla gospodarstwa domowego, artykuły do przetwórstwa, toaletki, meble i ozdoby do domu. Zaprasza do sklepu internetowego oraz do zakupów hurtowych. Więcej w linku w prawym górnym rogu ekranu oraz w opisie. Tak teraz wygląda słój i jego zawartość. Przyszedł czas, aby dodać syrop cukrowy. Przygotowuję go, rozpuszczając w ciepłej wodzie odmierzoną ilość cukru brązowego. Roztwór odstawiam, aby ostygł. Gdy jest już chłodny, dolewam go do słoja z alkoholem i kawą. Słój zostawiam na tydzień, aby płyny się dobrze połączyły. Minął tydzień i tak wygląda teraz mój słój. Przyszedł czas, aby przefiltrować likier, po to, by usunąć drobny osad i nadać trunkowi klarowności i ładnego koloru. Zabieram się do pracy. Do filtrowania używam lejka spiralnego, ale oczywiście możesz posłużyć się także sitkiem i gazą. I taki oto jest efekt. Teraz likier przelewam do butelek z asortymentu Chomika. Likier jest intensywnie kawowy i pięknie się prezentuje. Jeśli lubisz kawę, to się w nim na pewno zakochasz. Smacznego! A tymczasem daj łapkę w górę pod filmem, subskrybuj mój kanał, kliknij w dzwoneczek i oglądaj inne filmy. Do zobaczenia!